Holini. Tam jest na horyzoncie Luna. Na horyzoncie jest Luna. Będziemy bliżej, przygotujemy sobie smaczki. Smaczełki. Holka, no smaczki. Będą smaczki dla ciebie, proszę. Hola. Tak. A tam jest Luna. Przy białym samochodzie. <laughs> Tak. Proszę. Dobry pies. Tak. Nie wyłudzaj. Tak. Dobry pies. Super. Tak. Nie wyłudzaj. Nie wyłudzamy. Tak. Proszę. Tak, tak. Tak, dobry pies. Chodź tutaj na boczek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 Holini, chodź. Taki dobry pies. Super. No. Dobry pies. Holini, nie holuj mnie. Ty nie jesteś Holi od holowania. Nie, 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 nie. Tam nie, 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 nie. Tam nie podejdziesz. <laughs> Nie zostaw te śmieci. Chodź. <laughs> Dobry pies. No i już jest ślicznie, no. Ty jesteś już teraz grzeczna Holinka. O, Holinka, Holinka. Nie zaczepiaj piesełka. Nie witamy się, chodź. Chodź, Holini, chodź. Tak, dobry pies. Tak, bardzo, bardzo dobry pies. No i już wisi. Chodź. Chodź do domku idziemy, chodź. No chodź. Mhm. Holini. No taki dobry pies jesteś, nie? No jesteś dobry pies? No super. Idziemy na wąchanko do Mariusza. Tak? Na wąchanko do Mariusza? Chodź. No chodź. No, co, nie chcesz do Mariusza na wąchanko? Nie chcesz iść na wąchanie? Chodź. No to chodź do domku, idziemy. Chodź, Holini, chodź. Ha, ha, ha.
Zgubiłaś? Biedna ty. <laughs> Chodź, Holinka, chodź, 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 chodź. No chodź. To co, chcesz wejść jednak do Mariusza, tak? No to proszę. Proszę. Na wizytację. Dzień dobry, cześć i czołem. Holinka na wizytacji. No to co? Starczy już? To chodź. No chodź, Holini. Do widzenia. No. Teraz idziemy do chaty. Stój. Dobry pies. Super. Bardzo dobry pies. Och. Ciach. Zdejmujemy Holini. No. <laughs> O. Widzisz, Holini? No, zabieramy do chaty. No Holini, ale ty tak. To dobrze, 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 dobrze. Dobry pies. <laughs> Holinka, tylko, tylko Holinka, Holinka. <laughs> Taki dobry pies jesteś, nie? No. <laughs> Radość psa wyraża się w ogonie. O, tak, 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 tak. No, Holinka idzie. No co? Taki dobry pies. A taki dobry, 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 dobry pies. Taki dobry pies. Taki dobry, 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 dobry. Dobry, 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 dobry pies. <laughs> No, Holinka. No dobra, koniec nagrywania głupot.